Dzisiaj chcę opowiedzieć Wam o dalii. Dalie pochodzą z Meksyku, a dokładnie z Ameryki Centralnej. Występują od Meksyku po Panamę. Zostały do Polski sprowadzone pod koniec XVIII lub na początku XIX wieku. Początkowo jako roślina jadalna, ale później już po prostu pełniły tylko funkcję ozdobną. Dalie występują w różnych odmianach, w różnych kolorach. Ja tutaj na rabacie mam dalie, które są bardzo niziutkie, może, ja wiem, 40 centymetrów, ale mamy też dalie, które dorastają i do 1,5 metra, a ich kwiaty są wielkości talerza. Oczywiście są to kwiaty, które uwielbiają różne zapylarki. Zobaczcie, pięknie pszczółka tutaj sobie korzysta. W 1963 roku dalia została uznana za narodowy kwiat Meksyku, czyli jest narodowym kwiatem Meksyku. Wyobraźcie sobie, że nawet do tej pory istnieją przepisy kulinarne w Meksyku, w mieście Tlaxcala, gdzie jako jeden ze składników jest bulwa dalii. Nie wiem, czy bylibyście zainteresowani, bo ja znalazłam taki przepis, ale nie wiem, czy jesteście zainteresowani. Ja osobiście nie wiem, czy nie bałabym się troszeczkę próbować takiego dania. Natomiast jeżeli ktoś jest zainteresowany, to proszę dać znać w komentarzu. Ja mogę takie przepisy wrzucać. Jeśli chodzi o uprawę, to króciutko. Dalie lubią stanowiska słoneczne. Aczkolwiek słuchajcie, to nie jest tak do końca, dlatego że ja tutaj to miejsce, które tutaj mam w ogródku przeznaczone dla nich, to nie jest do końca nasłonecznione cały czas. Do południa jest tutaj cień i słoneczko dopiero się pojawia po południu. Tak samo podobno <laughs> dalie lubią glebę przepuszczalną, natomiast tutaj mamy glebę, która do lekkich i przepuszczalnych nie należy. Raczej jest to gleba gliniasta, więc tak naprawdę powiem szczerze, że te dalie radzą sobie wszędzie. Widzę to po tych moich, które pięknie się tutaj prezentują, chociaż nie są wcale nawożone. Chyba raz je nawiozłam. Natomiast jeżeli będziecie chcieli nawozić, no to na pewno one będą miały jeszcze więcej tych kwiatów i jeszcze ładniej będą wyglądać. Tylko pamiętajcie o tym, żeby nie nawozić nawozami, które mają zbyt wiele azotu. Azot powoduje, że kwiaty, to znaczy roślina, bardziej koncentruje się na liściach, a my potrzebujemy takiego nawozu, który sprawi, że ona będzie, o proszę, jaki piękny ten, takiego nawozu, który będzie sprawiał, że roślina będzie, że tak powiem, szła w kwiat. Więc proszę, wybierajcie nawozy, które raczej są bogate w potas, a nie w azot.